Paweł Seligman, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Organowego Kwadransa. Znajdujemy się w kościele pod wezwaniem Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Zabrzu-Mikulczycach. Tu znajdują się trzydziestosiedmiogłosowe organy Bronisława Cepki, budowane w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa. O tym instrumencie, o pewnych ciekawostkach, które skrywa ten instrument w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam.
Taka ciekawostka, moi drodzy. E, pokazuję to jako ciekawostkę, nie zamierzam tego w żaden sposób ani w jedną, ani w drugą stronę komentować, natomiast trochę gram koncertów po Polsce i chyba to jest pierwsza parafia w naszym kraju, gdzie spotkałem się z czymś takim. Popatrzcie, kochani, jeżeli widać dobrze, to widać, jeżeli nie widać, to jeszcze przybliżę i powiem, co tu jest napisane. Prośba do grających na organach w kościele Świętej Teresy w Mikulczycach. Odpowiedzi i aklamacje, w tym też Ojcze Nasz, wierni śpiewają u nas bez akompaniamentu organowego, czyli wszystkie Amen i z duchem Twoim, chwała Tobie Panie, ale również też Ojcze Nasz, śpiewają bez akompaniamentu organowego. Proszę o uszanowanie tej wieloletniej praktyki śpiewu tych części bez towarzyszenia organów, ksiądz proboszcz. Yy, przy okazji prośba do Was, możecie w komentarzu napisać, czy spotkaliście się gdzieś z czymś podobnym. Ja przyznaję, tak jak mówię, troszkę Polski znam, chociaż oczywiście nie wszystkich parafii, ale w różnych regionach bywałem czy grałem. I pierwszy raz spotkałem się z czymś takim. Taka ciekawostka. Dajcie znać w komentarzach, czy gdzieś spotkaliście się w innych parafiach z taką niemiecką czy francuską modłą, że tak to nazwę. Moi drodzy, jeszcze jedna ciekawostka. Ten, to jest kościół z lat trzydziestych i pierwszym instrumentem w tym kościele nie były te organy Cepki, tylko w latach trzydzieści trzy do siedemdziesiąt dziewięć stały tu organy, tu widać ich prospekt, stały tu organy Karla Bergsdorfa. Były to pierwsze tymczasowe osiemnastogłosowe organy. Tu nawet widać ich dyspozycję, może pokażę z książki pana Piotra Kunce. Miały one dwa manuały i pedał. O, tu jest dyspozycja tych organów Bergsdorfa i tak one wyglądały.
Moi drodzy, teraz przechodzimy do y, dyspozycji. Jak widzimy, tu jest y, traktura gry i rejestracji elektryczna. Jest to instrument, tak jak powiedziałem, budowany przez Cepkę w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do osiemdziesiąt dwa. Kontuar albo w stu procentach, albo przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach jest Augusta Laukuffa. Poprzez te kontuary laukuffowskie, no, Bronisław Cepka przygotowywał się do i uczył się, można powiedzieć, też budowy własnych kontuarów, własnych stołów gry. Na takich organach Cepki grałem między innymi później w Poznaniu w jednym z kościołów. Podobny kontuar do tego jest w Bazylice w Piekarach, tylko tam jest czteromanuałowy, tu są organy mające manuałów trzy. I ciekawostka z organów Bergsdorfa z Nysy, o których przed chwilą mówiłem. Dwa głosy grają tutaj w trzecim manuale, Bordun szesnaście i prawdopodobnie Kopelflet cztery. Na dziewięćdziesiąt procent to te dwa głosy ze starych organów Bergsdorfa grają w tym trzecim manuale, natomiast generalnie organy Bergsdorfa Cepka podczas budowy tych organów wziął w rozliczeniu, co jest też napisane w kronice parafialnej i w różnych innych publikacjach. Przechodzimy do, do dyspozycji tych organów. Manuał pierwszy to manuał główny. Mamy tutaj pryncypał ośmiostopowy. Włączymy sobie jeszcze rejestrację. Pryncypał osiem. Mamy salicjonał salicet osiem. Mamy oktawę cztery oczywiście z pryncypałem. Pryncypał plus oktawa. Mamy flet cztery, ale uwaga, nie mamy tutaj fletu osiem, więc flet cztery sam w sobie brzmi tak. A z salicetem osiem brzmią one następująco. Mamy oktawę dwa, więc teraz piramida pryncypałów osiem, cztery, dwa. Mamy tutaj kilka głosów typu miksturowego, głosów mieszanych. Kwintan dwa plus jeden, jedna trzecia. Ciekawe połączenie. Zobaczymy z pryncypałem osiem i oktawą cztery. Mamy też kornet dwa i dwie trzecie, tutaj też z ósemką i czwórką.
Oczywiście jako głos solowy może bardzo dobrze y, też być użyty, może później go pokażę w tej formie. No i mamy miksturę jeden i jedna trzecia, y, więc teraz pryncypał osiem, oktawa cztery, oktawa dwustopowa oraz ta mikstura. I do tego jeszcze flet pomorski, pozdrawiamy Pomorze, <laughs> flet pomorski szesnaście. Więc tą szesnastką teraz mamy szesnastkę, ósemkę, czwórkę, dwójkę i miksturę, czyli takie pełne, pełne pleno prawie że, tego pierwszego manuału. Całą dyspozycję tego pierwszego manuału zwieńcza oczywiście jeszcze ośmiostopowa trąbka. Trąbka fajna, dosyć punktualna, całkiem fajna. Tyle dyspozycja manuału pierwszego. Manuał drugi, mamy w nim flet kryty ośmiostopowy, ośmiostopową kwintadenę, pryncypał cztery. Tu akurat nie mamy na przykład, odwrotnie niż w manuale pierwszym, mamy flet osiem, ale nie mamy fletu cztery, mamy od razu pryncypał czterostopowy, czyli flet kryty osiem plus pryncypał cztery brzmi następująco. I do tego jeszcze oktawa dwustopowa, kolejny głos. Do tego jeszcze cymbel, jedna, jedna trzecia stopy, cymbel taki trochę szarfowy, byśmy powiedzieli, dość ostry. Brzmi on tak. Ale pominąłem jeszcze kilka głosów, mamy między innymi kwintę jeden, jedna trzecia oraz piccolo jednostopowe. Tylko ósemka z jedynką w tym momencie. A i mamy jeszcze głos językowy w manuale drugim, muzet osiem, ośmiostopowy.
Tak przedstawia się dyspozycja manuału drugiego. Manuał trzeci to Prestał osiem. W trzecim manuale mamy żaluzję. Dość ciemno brzmiący flet harmoniczny ośmiostopowy. Słychać, że tych alikwotów, zwłaszcza w górze, jak to flet harmoniczny, ma trochę. Jak na mój gust mógł być ciut bardziej otwarty, mógł być ciut głośniejszy, ale no tak czy siak słychać, że ma tych alikwotów troszkę. Flet harmoniczny osiem. Mamy pryncypał cztery, czyli tutaj z tym prestą osiem teraz, ósemka plus czwórka, pryncypałowe. A teraz flet harmoniczny osiem z kopelfletem cztery. Ten kopelflet to prawdopodobnie jest właśnie jeden z tych głosów z organów Karla Bergsdorfa. Z ósemką. Mamy też y, kwintę dwa i dwie trzecie, czyli dwa flety i kwinta. Może służyć również jako głos solowy albo jako uzupełnienie plena, prawda? Oczywiście. C-flet dwustopowy, czyli flecik dwa, tu z ósemką. Mamy też tercję jeden i trzy piąte, czyli mamy kwintę dwa i dwie trzecie i tercję mamy już sesquialterę. Jeżeli dołożymy ten C-flet dwa, mamy wtedy e, klasyczny e, mały kornet. Mamy jeszcze tutaj do pryncypału osiem i cztery dołożymy szarf. Szarf znowu taka dość ostra mikstura, e, chociaż w żaluzji, więc ona powiedzmy jest taka trochę bardziej wyważona. Ale fajnie, całkiem przyjemna, prawda? Myślę, że jeżeli używałbym w liturgii jakiejś mikstury czasami, to w pierwszej kolejności byłaby to ta mikstura. W Pogórzu mam podobnie, <laughs> używam mikstury właśnie z trzeciego manuału. Tak samo tutaj myślę, że w liturgii, gdybym tu kiedyś grał na mszy, to podejrzewam, że pierwszą z mikstur, którą, licznych mikstur z tych organów, którą bym włączył, na pewno byłaby, byłby ten szarf. On jest nie za ostry, a bardzo przyjemny dla ucha, tak mi się wydaje.
No i jeszcze Bordun szesnaście sam w sobie, dość ciekawy, też z organów Börsdorfa. Specjalnie pokazuję górę, bo w górze jest dość ciekawie brzmiący. Więc teraz dajemy sobie osiem, cztery, dwa i ta jedynka mikstura, szaf, z tą szesnastką. I jeszcze ostatni głos w manuale trzecim to szałamaja ośmiostopowa. Bardzo przyjemnie, przyjemnie brzmiący język. No i tak jak powiedziałem, mamy tutaj oczywiście y, żaluzję. Zamykamy. Otwieramy. Nie jest to taka żaluzja totalnie wyciszająca, ale jednakowoż słychać ją, zwłaszcza tutaj może, nie wiem na ile na nagraniu będzie to słyszalne, ale słychać, że troszkę tłumi i, i zamyka. No i jeszcze, moi drodzy, partia pedału. Mamy tak, pryncypał, pryncypał bas szesnaście. Mamy subbas szesnastostopowy, flat bas osiem, oktaw bas osiem to teraz z pryncypałem, chorał bas cztery jeszcze dołożymy, rożek dwustopowy, czyli nawet sopran możemy zagrać solo w, tutaj w pedale. Jak widać, ten pedał przez to, że ma liczne głosy, bo on ma aż osiem głosów, on jest dość samodzielny ten pedał. I jeszcze mikstura pedałowa dwa i dwie trzecie stopy, najwyższy chór. No i oczywiście całość sekcji pedału zwieńcza szesnastostopowy, jakby nie było, puzon. W tych organach mamy też cały zestaw różnego rodzaju kopli. Mamy pierwszy do pedału, drugi do pedału, trzeci do pedału, dwa do jeden, trzy do jeden, trzy do dwa oraz tremolo drugiego i tremolo trzeciego. A jeszcze oprócz tego mamy super trzy do jeden. Tak przedstawia się dyspozycja tych organów. Przypomnę jeszcze i pokażę Wam, że oprócz registrów mamy cztery wolne kombinacje. Każdy z głosów ma cztery wolne kombinacje, czyli można pięć różnych ustawień mieć. Jest też wałek crescendowy. Mamy też oczywiście wyłącznik głosów językowych. Mamy automat pedału. Mamy jeszcze pleno i tutti. Pleno brzmi tak.
Natomiast tutti to jest... No i moi drodzy, tak przedstawia się dyspozycja tych organów Bronisława Cepki z kościoła pod wezwaniem Świętej Teresy w Zabrzu-Mikulczycach. A teraz zapraszam do wysłuchania kilku fragmentów utworów i improwizacji, właśnie na, które zagram na tych oto organach. Moi drodzy, jest to, jak widać, instrument dosyć uniwersalny. Będę chciał pokazać pokrótce oczywiście, bo nie mamy czasu na jakiś tutaj pełny recital w tym momencie, ale będę chciał pokazać, że ten instrument brzmi dobrze w muzyce różnych epok i różnych, w różnej stylistyce. Na początek e, krótka, <laughs> krótki taniec renesansowy, Mikołaj z Krakowa, Szewczyk idzie po ulicy, szydełka nosząc. E, Wykorzystam w pedale ten subbas, e, grając naraz na kilku najniższych dźwiękach. Zrobię tak zwane zjawisko tympanu. Były takie osobne głosy, tu oczywiście ja to zrobię nogą, ale są w starych organach tak zwane tympany, gdzie właśnie piszczałki dudnią i robią taki quasi tympan, quasi kotły. Głos solowy to będzie mi Z, mi Z osiem. Trochę poczujemy się jak w szesnastym wieku. Ja teraz przeskok o kilka epok i pokażę, jak brzmi tutti w literaturze organowej. Tutti z tych organów. Trzecia część sonaty C-moll Feliksa Mendelssohna Bartholdiego, Allegro Maestoso e Vivace. Z drugiej sonaty tegoż właśnie kompozytora. Włączam tutti.
Pora na muzykę barokową. Dietrich Buxtehude, preludium chorałowe na temat pieśni Herr Christ, der einig Gottes Sohn, Bux W V sto dziewięćdziesiąt dwa.
No i na koniec czas na improwizację.